Mimo że ludzie głównie podróżują po miastach, zainteresowanie crossoverami nie spada. Auto, które pokażemy w dzisiejszym odcinku, ma właśnie miejski charakter z elementami samochodu terenowego. Ponadto w rankingach sprzedaży wśród SUV-ów klasy premium wyżej jest tylko jego większy brat Volvo XC60. A w dzisiejszym odcinku Volvo XC40, rocznik 2020, po montażu instalacji gazowej. Zaczynamy! Ten rodzaj nadwozia najbardziej do mnie przemawia. Wsiadanie oraz wysiadanie jest wygodne, a wysoka pozycja za kierownicą sprawia, że widoczność jest bardzo dobra. Kolejnym plusem tego typu nadwozia jest fakt, że nawet przy wysokich krawężnikach zaparkujemy bez większego problemu. Z uwagi na prześwit wynoszący aż 21 cm. Jednak to moje subiektywne przemyślenia. A jeśli chodzi o wnętrze, jest wykonane na najwyższym poziomie. Mamy, że tak powiem, wszystko w prądzie. Począwszy od elektrycznych foteli, po ekran multimedialny przez elektroniczne zegary oraz systemy bezpieczeństwa, a także asystenta pasa ruchu. Samochód nie jest małym SUV-em, chociażby tak jak Hyundai Kona, Kia Stonic czy Volkswagen T-Roc. Bliżej mu jednak do Tucsona czy Tiguana, jest to coś pomiędzy segmentami. Jak przyszło na nowe modele Volvo, z przodu są charakterystyczne lampy LEDowe, które kształtem przypominają młot Thora. A jak jesteśmy przy tym miejscu, zajrzyjmy teraz pod maskę. Widzimy silnik z oznaczeniem T5 o pojemności 2 litrów oraz mocy 252 koni mechanicznych. Jednostka ta jest wyposażona w turbodoładowanie oraz wtrysk bezpośredni. Warto wspomnieć, że jest to dosyć skomplikowany silnik do montażu instalacji gazowej, jednak my wykonaliśmy już bardzo dużo takich realizacji, zatem mamy doświadczenie, dlatego też pan Grzegorz, którego zresztą serdecznie pozdrawiamy, przyjechał do nas aż z Giżycka. Jak widzicie teraz na przebitkach podzespoły instalacji są niemalże niewidoczne. Zawsze dokładamy starań, aby wszystko wyglądało jak oryginał. Przejdziemy jednak do tyłu pojazdu. We wnętrzu przestrzeni bagażowej, która ma pojemność 461 litrów, znajduje się zbiornik gazu, który ma całkowitą pojemność 75 litrów, co w praktyce pozwala na zatankowanie 60 litrów gazu i przejechanie około 600 do 700 km.
Przejdźmy teraz do kolejnego miejsca. Chodzi oczywiście o wlew, który jest zabudowany w całości. Nie ma potrzeby stosowania adaptera, ponieważ mamy wystarczającą ilość miejsca, aby zastosować pełne złącze do tankowania naszego ekologicznego paliwa. Omówiliśmy podzespoły instalacji, pokazaliśmy samochód w środku i na zewnątrz, zatem ruszamy na krótką przejażdżkę. Tak jak wspomniałem na początku filmu, pozycja za kierownicą jest tutaj wyjątkowo wysoka. Dla mnie akurat to zaleta, niemniej jednak wiem, że nie każdy potraktuje to na plus. Kolejną zaletą jest fakt, iż w samochodzie jest bardzo cicho, co zresztą w samochodach tej marki nie jest rzadkością. Wszystkie nierówności są niwelowane przez bardzo dobry układ zawieszenia. Do dyspozycji mamy również automatyczną skrzynię biegów, a samochód na instalacji pracuje idealnie. Dynamiczne przyspieszenie, jest tutaj czym pojeździć. Ponadto moment przełączania się między paliwami jest niezauważalny. Nie odczujecie żadnego dyskomfortu z posiadania instalacji gazowej, a oszczędności, które będą generowane, przedstawię za chwilę. Jak to zwykle bywa w naszej firmie, po montażu instalacji gazowej wykonaliśmy litrażowanie, które odbyło się na drogach lokalnych oraz autostradowych. W przypadku dróg lokalnych spalanie gazu wyniosło 7 litrów plus 2 litry benzyny. Natomiast podczas jazdy autostradowej, nie przekraczając prędkości 140 km na godzinę, spalanie gazu wyniosło 9 litrów plus litr benzyny. Moim zdaniem wyniki są bardzo przyzwoite. W kwestii spalania wszystko tak naprawdę zależy od samego kierowcy. Można zejść w przypadku spalania benzyny do poziomu 8-9 litrów, jednak realne wartości spalania to między 10 a 13 litrów i analogicznie jest w przypadku spalania LPG. Na nasze instalacje gazowe oferujemy 5-letnią gwarancję z limitem 100 000 km. Istnieje możliwość dokupienia dodatkowej gwarancji. Często na nią klienci się decydują, zwłaszcza przy takich nowych samochodach. A o szczegółach możecie dowiedzieć się poprzez naszą stronę internetową www.gazautomix.pl.
Volvo XC40 to samochód, któremu ciężko cokolwiek zarzucić. Nowoczesny wygląd, dobrze wykonane wnętrze, komfort jazdy na wysokim poziomie, dynamiczny silnik, który ma dobre osiągi, jednak za to wszystko w nowym egzemplarzu trzeba zapłacić nawet 200 tysięcy złotych. Natomiast koszty eksploatacji z powodzeniem możemy zredukować poprzez montaż instalacji gazowej. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Cześć!